Wow! Ten wazon jest taki wspaniały! Moje życie zostało naprawdę zmienione, a ten wazon jest dla mnie początkiem lepszego jutra. Powiedział nikt nigdy. Wyobraźcie sobie sytuację. Zapadacie w śpiączkę. Kompletna ciemność. Budzicie się w roku 2035. Oczywiście pierwsza rzecz, o jaką pytacie lekarza, to co z Minecraftem? Lekarz patrzy się na was i ze smutkiem w oczach kręci głową. Wybacz, Anon. Do Minecrafta przez te 10 lat dodali tylko jednego moba. Kretowora południowego. Oczywiście nic z tego moba nie wypada, bo jakby wypadało, no to nie wiem, by były jakieś kontrowersje. Dobra, słuchajcie, w tym szpitalu jest troszeczkę za głośno. Chodźmy do jakiegoś cichego, pustego miejsca. Biuro Mojangu. Nikogo tu nie ma, pracownicy aktualnie mają leżakowanie. Kiedy wracają? Nie wiem. Może kiedyś wrócą. Ostatnio jeden widz napisał: Całkowicie przegapiłeś główny point tej gry. Minecraft to nie jest gra typu nieustająca progresja, tylko to jest gra sandbox, czyli masz świat i baw się, kuwa, i to wszystko. Słyszałeś kiedyś o Terra... Dobra. Rozumiem. Minecraft to piaskownica. Ale co jeśli w piaskownicy zamiast piasku jest, powiedzmy, nic? Tak osobiście widzę Minecrafta. W Terrarii ten metaforyczny piasek to barwne bossy i ciekawe itemy. W Minecrafcie, no, brakuje tego. Dobra, za poważnie. Czas na moje biadolenie. Wiecie, kiedy ostatnio dodali do gry bossa? 13 lat temu. A kiedy ostatnio dodali wymiar? 14 lat temu. Oczywiście nie mówimy tu o update'cie na Prima Aprilis. Przyznaję, żeby zrobić kawał, to ta firma odwala kawał dobrej roboty. W biurze aż się iskrzy i robią najlepszy update ever. Tylko po to, żeby napluć graczom w twarz. Ej, patrz! <laughs> Jak chcemy, to możemy. Anyway, patrzcie na te ćmy! Jestem zmęczony udawaniem, że jestem jakkolwiek podekscytowany. Pamiętam, jak oglądałem wywiad z jednym designerem tej gry. Opowiadał, jak to wiele tygodni robił teksturę nowego kamienia. 16 na 16 pikseli! Typie! Ty robisz jeden piksel dniówki, czy po prostu się opierda...
Stop it. Get some.
I zaraz Błażej powie: Agni, ty nie rozumiesz, to programiści. To jest ciężka praca, nie jesteś w stanie pojąć. Błażej, jestem programistą. Na pełen etat. Ale na pewno jeszcze nie wszystkich przekonuję. Jest wielu rycerzy w śliniących zbrojach wykrzykujących: W obronie wielkiej korporacji skazujemy cię na dislike'a! No, bardzo fajnie, bardzo fajnie.
Copper Golem.
The copper golem is a copper golem.
A tak serio, oglądał ktoś kiedyś Minecraft Live? Seans tego to naprawdę coś tak abstrakcyjnego. Przez godzinę ta firma pokazuje, jak bardzo nieudolna jest. Zacznijmy od niesławnego głosowania na moba. Dosłownie 10 sekund po ogłoszeniu mobów, już gdzieś w szałasie amazońskiej dżungli jakiś nastolatek zamodował je wszystkie do gry! Ale Mojang nie doda wszystkich. Dlaczego? No, leżakowanie się samo nie zrobi. Pamiętajcie. Ach, w końcu spełniłem te marzenie i pracuję w Mojangu! Szefie, jakie jest moje pierwsze zadanie? Zadanie? Oglądasz dalej. I okazuje się, że to nie jest jakaś smutna satyra, tylko prawdziwy event! Jakiś gość gra na pianinie, tamci się cieszą bez powodu, pokazują jakiś nowy, nudny biom.
Bagno.
I pozostaje ci tylko oglądać, czekając na jakiś banger, na jakiś cud, na jakąś nowinę, która wbije cię w fotel. Wychodzi ta jedna typiara, ta taka wiecznie uśmiechnięta i mówi: wiemy, że oczekujecie nowego bossa. Tak! Wiemy, że chcecie nowy wymiar. Tak! Wiemy, że czekacie na zmieniony end. Tak! To czekajcie dalej. Hytale, tylko ty możesz nas uratować. Słuchajcie, usiądźmy wszyscy wesoło w tym roku i wszyscy razem obejrzmy sobie, jak schnie farba na znaczy Minecraft Live. Zagłosujmy wspólnie na naszego kochanego kretowora południowego. Popatrzmy na tych dumnych programistów. Poczujmy ich radość, przeżyjmy razem z nimi ten sukces, jakim jest dodanie następnej bezużytecznej mechaniki.
Co, jakim nowym? A, update'cie, tak, poczekaj chwilę.
Szczota! Życie jest piękne.